Witam serdecznie. Sami jesteśmy odpowiedzialni za własne cierpienie. Taki temat na dziś do rozpracowania. Skąd się bierze cierpienie i dlaczego nas dotyka? Dlaczego w taki, a nie inny sposób odnosimy się do czegoś, co możemy nazwać bólem, przeżywaniem takich niskowibracyjnych emocji, natłokiem negatywnych myśli, które przychodzą w danym momencie, czy danej sytuacji, jaka nas akurat spotyka. Skąd się to bierze, dlaczego i dlaczego tak to akurat odbieramy? Dlaczego nasz odbiornik jest nastawiony na odbieranie czegoś, co jest negatywnie postrzegane na dany moment, nie dostrzega, że pewna sytuacja, która nas na przykład spotyka, w dłuższym etapie czy okresie życia okazuje się być czymś, nie powiem zbawiennym, ale czymś, co pomogło nam coś zrozumieć, coś uzyskać, dojść do czegoś. Skąd to się bierze i dlaczego tak to postrzegamy? Myślę, że jesteśmy już też uczeni od czasów dzieciństwa, jesteśmy nauczani od czasów dzieciństwa, że w momencie, w którym dzieje się coś złego, co my widzimy jako coś złego, czyli na przykład, weźmy za prosty przykład taką sytuację, w której jedziemy gdzieś samochodem, śpieszymy się do biura, czy na ważne spotkanie, czy gdziekolwiek indziej, wstawcie tu co chcecie i nagle okazuje się, że ktoś w nas wjechał. Nic się poważnego nie stało, ale powiedzmy jakieś tam zdarzenie drogowe i musimy się zatrzymać, nie zdążymy na spotkanie i tak dalej, i tak dalej. I teraz nasz umysł będzie widział to jako coś negatywnego, bo mieliśmy ważny plan, którego nie udało się zrealizować w postaci tego spotkania. Już nasz umysł zaczyna nakręcać różne scenariusze, które się wydarzą przez to, że nas tam nie było, ale z drugiej strony nie dostrzegamy tego, że być może ta sytuacja uchroniła nas przed poważniejszymi konsekwencjami, które mogłyby nas spotkać na przykład po tym spotkaniu. Jest taka dwubiegunowa możliwość, że może być tak, a może być tak. I teraz praktycznie nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się, jak by było i jak będzie, ale po co uruchamiać tą emocję, czy to uczucie w sobie, którym jest cierpienie? Jaki ma sens dla mnie na przykład rozpamiętywanie przez całe moje życie pewnej sytuacji, która już się wydarzyła, już ktoś lub ja poniosłem tego konsekwencje, ta sytuacja na dzień dzisiejszy nie jest w stanie być zmieniona, bo nie jestem w stanie cofnąć się, nie jestem w stanie pojechać do tyłu, wymazać tego i wykasować.
W sposób taki, że nie pojawia się to na przestrzeni fizycznej. Ale jestem w stanie wykasować to, wycofać ze swojej głowy. Czyli jestem w stanie o tym przestać myśleć, jestem w stanie przestać cierpieć z tego powodu i jestem w stanie zacząć być szczęśliwym. Bez znaczenia, co by to nie było. Czy mówimy tu o śmierci kogoś bliskiego? Czy mówimy tu o jakimś przykrym wydarzeniu? Czy mówimy tu o stracie, nie wiem, wpływów finansowych? Czy mówimy tu o rozpadzie firmy? Czy mówimy tu o utracie osoby jakiejś ukochanej po długoletnim związku? Czy mówimy tutaj o nieudanej wycieczce? No, cokolwiek tu nie wstawi się, my cierpimy na własny rachunek. I teraz pewnie odezwą się głosy, ale ja żyję w związku z osobą uzależnioną od alkoholu i tak dalej i ja mu mówię, żeby przestał pić, on dalej wraca, ale wciąż my cierpimy, bo chcemy. Bo jeżeli nie chcemy cierpieć, to zawsze znajdzie się takie rozwiązanie, które pomoże nam albo przestawić swoje negatywne spojrzenie na sytuację, czyli nawet w momencie, w którym ja cierpiałem przez 20 lat, dziś mogę zacząć się z tego śmiać, bo nie da mi nic, <clears throat> w niczym mi nie pomoże dalsze cierpienie. Jeżeli to nie przynosi skutku i nie potrafi nam to w niczym pomóc, to jaki ma sens powtarzanie i powielanie tego w kółko? Zadajcie sobie sami to pytanie i gdzie ma to sens? Jeżeli ktoś z moich bliskich zrobił mi coś złego 20 lat temu, a ja do dzień dzisiaj jeszcze o tym pamiętam i za każdym razem, jak go spotykam, wypominam tą jedną sytuację, mimo że on już mógł się zmienić, mimo że on już sam mógł o tej sytuacji zapomnieć, my dalej cierpimy wewnętrznie przez to, <clears throat> co już było. I mimo że tego już nie ma, to dla nas to jest. Więc naprawdę biorąc to w taki prosty, w najprostszy sposób myślenia, jaki może być dostępny, cierpimy sami dla siebie, bo chcemy. Nie wstawiajmy tutaj kogoś, kto jest zamknięty i torturowany w jakimś hangarze z jakiejś grupy, nie wiem, narkotykowej, czy o porwanych ludziach. To są inne odłamy cierpienia. To jest zupełnie, my mówimy tu o naszym takim codziennym życiu, o sytuacjach, które spotykają nas na co dzień, czyli o traumach przeróżnych. Szukamy pomocy wśród terapeutów, wśród ludzi, do których psychologów idziemy, chcemy tam uzyskać nie wiadomo co, ale my sami cierpimy, bo chcemy. Cierpienia jakby nie ma na zewnątrz, cierpienie jest w nas, w środku, wewnątrz nas, więc my sami możemy się go pozbyć. To jest tak jakby mieć klucz do pewnych drzwi i wystarczy przekręcić ten klucz i pociągnąć za klamkę.
A my, mając te drzwi przed sobą i mając klucz, szukamy przejścia górą, dołem, kopiemy podkop, próbujemy się wspiąć na, nie wiem, płot z drutem kolczastym. Może to brzmi łatwo, ale to też jest łatwe, jeżeli zajmiemy się tym i zaczniemy dostrzegać, że cierpimy na własne życzenie. Większość cierpień, które powodujemy my lub wydaje nam się, że powodują inni ludzie, że to ktoś nas denerwuje, ale to my sami się wewnątrz siebie denerwujemy. I jesteście w stanie to zauważyć tylko w momencie, w którym jakby tu stoi jedna osoba, a obok stoi druga i obserwuje tą osobę i jej reakcję i zachowanie w trakcie jakiejś sytuacji, która akurat ma miejsce. Czy to w trakcie trąbienia na ulicy samochodem i wyżywania się na drugą osobę, czy w trakcie jakiejś mocnej dyskusji, w której jedna osoba podszczypuje drugą osobę, żeby dalej się kłócić, i w momencie, w którym jedna osoba przestaje się kłócić, nagle to znika. Jedna osoba sobie idzie, a druga zaczyna się ochładzać, że tak powiem, jak reaktor jądrowy. Przychodzi schłodzenie i nie znika cierpienie, bo każda dalsza możliwość rozwoju tej sytuacji przyniesie nam cierpienie, które też siedzi wewnątrz nas. Jako że szukamy tu prostych rozwiązań i próbujemy ich na co dzień, jeszcze raz przypominam, nie chodzi mi tu o cierpienie związane z wojną, związane z sytuacjami, na które nie mamy wpływu, ale na sytuacje, na które mamy wpływ. Możemy je rozwiązać. Jeżeli płacze dziecko, jest chore, to my nie musimy mu współczuć. My możemy rozbawiać je w drugą stronę. My możemy być szczęśliwi, żeby to dziecko miało się na czym oprzeć, a nie widzieć nas, smutnych ludzi, i przez to samo nie widzi powodu do szczęścia. To się wszystko razem napędza. Zauważcie, na pogrzebach wszyscy są smutni. Jak przyjdzie ktoś szczęśliwy, to patrzą się na niego jak na jakiegoś idiotę. Dlaczego tak jest? Jeżeli przyjdę i cieszę się, że ten człowiek już stąd odszedł i być może jest w dalszej podróży, bo nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy stwierdzić, prawda, jako taka zwykła, powiedzmy zwykły człowiek, nie jestem w stanie stwierdzić, co się dalej dzieje. Ale ja już jestem nastawiony, że już go nie ma tu i jest mi przykro i wszyscy płaczą i tak dalej, i tak dalej. Zostają wspomnienia, zostają miłe chwile. Nie zawsze trzeba widzieć te negatywne sytuacje, prawda? Ale z drugiej strony, jeżeli odchodzi osoba, której nie lubimy, to cieszymy się. Uff, w końcu go nie ma, cieszę się. Czyli cierpimy na własne życzenie. Zauważcie, jakie to jest proste, ale zarazem trudne. Bo cały ten świat próbuje nam wmówić, Wszystkie informacje, jakie lecą z telewizji, w większości zawierają negatywny przekaz. Ciągle mamy być smutni, ciągle mamy cierpieć, bo dzieci w Afryce umierają, bo tu zmarło 20 osób w wypadku samochodowym, tam gdzieś ktoś kogoś potrącił, tu ktoś umiera w szpitalu i tak dalej, i tak dalej. Cierpimy na własne życzenie, bo skupiamy naszą uwagę na sytuacjach, które powodują to, że cierpimy. Ale my nie musimy cierpieć, możemy, nie musimy. Wszędzie tam, gdzie do tej pory widzieliśmy negatywne, możemy zacząć widzieć pozytywne. Przynajmniej starać się, przynajmniej zrobić coś w życiu innego. Nie znowu wstaję z łóżka i znowu ten dzień, znowu będzie niefajnie, znowu idę do tej samej pracy. Można to zmienić, a przynajmniej spróbować, zobaczyć coś innego, zastosować inne rozwiązanie, prostsze niż to, które stosujemy na przykład od lat do tej pory i cały czas mamy ten sam efekt. Spróbowanie nic nie kosztuje, a efekty mogą być zaskakujące. Tam, gdzie miałbym się rozpłakać, to staram się zostać taki obojętny. Tam, gdzie z kolei miałbym być smutny, staram się być zadowolony. Bo to wszystko jest jakąś energią, jest jakąś wibracją. Jeżeli wibrujemy negatywnie, jeżeli spotykam człowieka, który ma taką minę, że nie chce się po prostu na niego patrzeć, to on nie przyciąga mnie pozytywnie, on nie emanuje taką pozytywną energią. A z kolei, jeżeli spotykam kogoś, ktokolwiek to był, czy to będzie kurier, czy to będzie sprzedawca w sklepie, czy to będzie ktokolwiek, kogo spotykam na co dzień gdzieś na drodze i przychodzi do mnie z uśmiechem, z takim pozytywnym nastawieniem, to zupełnie inaczej ja już odbieram sytuację. Zupełnie inaczej ja się nastrajam do tej sytuacji. Bo wiem, że może nie będę cierpiał, ale jeżeli z kolei spotykam osobę, która ciągle cierpi, która ciągle już na twarzy ma wypisany wyraz takiego zmęczenia życiem i smutkiem, no to już możemy przyjąć za, może nie pewnik, ale przyjąć taką możliwość, że nic z tego dobrego dla nas nie wyniknie. Przynajmniej od perspektywy takiej wymiany energetycznej, czy po prostu wymiany na tle fizycznym. Więc cierpimy na własne życzenie. Jeżeli cierpimy na własne życzenie, możemy też przestać cierpieć na własne życzenie. Możemy widzieć tam pozytywne, gdzie tego tak naprawdę nikt nie dostrzega. Tylko wiem, gdzie jest problem. Wiem, moi drodzy, gdzie jest problem, bo wtedy wszyscy się na nas patrzą jak na jakichś oszaleńców, na ludzi, którzy nie myślą tak jak wszyscy. Bo mało kto stosuje proste rozwiązania. Każdy szuka, tak jak już wspomniałem z tymi drzwiami, każdy szuka dookoła, a nie widzi, że przed nosem ma rozwiązanie. I polecam wam film. Polecam wam film. Obejrzcie sobie. Film nazywa się Zielona Piękność. To jest z 1900 któregoś roku. Jest to film francuski, ale tam jest idealnie pokazane ta trochę sytuacja, jak to u nas w życiu wygląda, a jak powinno, jak mogłoby wyglądać. Nie powinno, ale mogło. Polecam, zachęcam naprawdę. Zielona Piękność, Green Beauty po angielsku. Ciekawe wnioski płyną z obejrzenia tego filmu.
Ja takie wyciągnąłem i uważam, że można przestać cierpieć, przynajmniej próbować, bo to jest proces, to jest wszystko zajmuje czas, wszystko zajmuje często i lata, często i nie jedno życie, ale może czasem warto zacząć, spróbować, po prostu spróbować, bo to nic nie kosztuje. Może zaoszczędzimy sobie w przyszłości problemów, może zaoszczędzimy sobie w przyszłości wydatków na psychologów, na psychiatrów, na jakieś różne tabletki koncernów farmaceutycznych i tak dalej. Wystarczy spróbować. Bo jeżeli bijesz głową w mur, no to już głowa boli. A wystarczy czasem zobaczyć, obok jest dziura, mogę przez nią przejść. Po co mam próbować rozbić ten mur, jeżeli mogę przecież sobie przejść dziurą albo w ogóle mogę pójść gdziekolwiek indziej. Nie muszę chcieć iść tam, mogę zmienić kierunek. I tak samo mogę zmienić kierunek mojego nastawienia i kierunek moich myśli i kierunek wszystkiego, co steruje mną w kierunku cierpienia. Mogę to zmienić i życzę Wam dosyć dobrych refleksji nad tym tematem i pozytywnego spojrzenia. Jakby to prosto i dziwnie nie brzmiało, pozytywne spojrzenie bardzo wiele zmienia. Obojętnie w jakiej sytuacji się znajdujemy. Dopóki ktoś nie spróbuje, nie będzie wiedział. Ja mogę sobie gadać tutaj godzinami, ale wszystko chodzi o to, żeby próbować, testować, próbować samodzielnie. Bo to, co ja powiem, nie musi się sprawdzić zupełnie w niczyim życiu, tylko z tego, co ja mówię, ale może się to sprawdzić w momencie, w którym ktoś zacznie próbować to robić w swoim życiu i na swój sposób zrozumie, że cierpiał na własne życzenie, ale już nie musi. Już jest człowiekiem, który nie musi cierpieć, bo zrozumiał, że sam w jakiś sposób to przynosi, powoduje i sam jest w stanie to zakończyć. Wszystkiego dobrego, miłego dnia dla wszystkich i dużo uśmiechu. Pozdrawiam.